Witajcie z powrotem w naszej bajce. Po osiemnastu miesiącach wróciliśmy na Karaiby, gdzie spędziliśmy sześć lat. Zaczynamy nowy sezon życia na jachcie. Dziękujemy Wam za cierpliwość, że czekaliście aż do dzisiaj. Musieliśmy trochę ochłonąć po całej podróży i półtorarocznym remoncie naszej Poli.
I've been waiting for a sign. Do you hear that? Ah, now I'm dancing to your vibe. Uh-uh.
Dziś zapraszamy Was na Saint Lucię, czyli Świętą Lucję. Jest to jedno z naszych ulubionych miejsc na Karaibach. Tutaj spędziliśmy naprawdę dużo czasu przed remontem. Szczególnie dzisiaj chcielibyśmy Was zaprosić do tej podróży po dwóch latach nieobecności tutaj.
Słuchajcie, stoimy pod małym pitonem. Widać go tam dokładnie, więc jest to niesamowite miejsce, bo stoimy na boi, a pod naszą Poli jest niesamowita rafa i zaraz Wam pokażę, że wystarczy po prostu zrobić krok do wody, o tutaj, i widzimy już całe piękno, które się kryje tam na dole.
Slowly lifting the shadow from over my head. Slowly closing my eyes from all that I said. With a little love, we can change the world. With a little love. With a little love, we can change the world. With a little love. I want to jump into the river, let the water cleanse me. I want to let my anger go and have beauty in all I see. With a little love, we can change the world. With a little love.
Okazało się, że dzisiejsza owsianka nie tylko nam tak smakowała.
With a little love.
Zamiast kolejnej kawy, skok do wody i pół godziny na rafie.
Slowly lifting the shadow from over my head. Slowly closing my eyes from all that I said. With a little love, we can change the world. With a little love. With a little love, we can change the world. With a little love. Somewhere buried in all of us is the
Thank you. Proszę, kochani.
Mi już wystarczy.
Wystarczy? Mm.
Dobre?
Magnes. Niamu, niamu. Damy
Kok- woda kokosowa z kokosa to jest jednak to, nie?
Pycha.
Żadna podróba z, po, z tego, z butelki nie, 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 nie dorasta do pięt. A teraz jeszcze pan nam tutaj oddamy z powrotem puste kokosy i pan nam obskubie je i będziemy mogli wyjeść sobie mleczko, ten serek kokosowy. No słuchajcie, taki jest bajer.
Co tam będzie?
O, ten pan wykonuje trzy, zgra- o, thank you, trzy zgrabne ruchy, czyli cięcie tędy i cięcie tędy i robi w ten sposób, po pierwsze rozpoławia kokosa, a po drugie tworzy z niego naturalną łyżeczkę do jedzenia.
Julian, weź... Mm.
I teraz patrzcie. Cyk.
I cyk.
O.
Cyk i cyk. I cyk. Pycha, nie?
Mmm. Boskie.
To jest deser.
Mmm.
Mamy to. Super. Nareszcie, słuchajcie, w domu. Między, między małym a dużym pitonem.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Hmm, hmm, hmm. Welcome to Saint Lucia.
Już pierwszego wieczoru odwiedził nas nasz lokalny znajomy, czyli Zaka. To jest dopiero persona na Saint Lucia. Dziś uczy Juliana łowić ryby, a bardziej optymalizuje jego umiejętności, bo Julian to prawdziwy talent wędkarski. A przy okazji podziwiamy zachód słońca i pitony. To jest dopiero coś, za czym szczególnie tęskniliśmy przez ostatnie dwa lata.
Wieczór na Poli. Co tu się dzieje?
Odwracam, tak?
Co chłopaki robią?
Czy ma długie włosy?
Konie, wreszcie czujesz się jak w domu?
Pierwszy raz od półtora roku czuję, że mam dom w ogóle.
Pierwszy raz, co? No nie? <laughs>
So, ledwo się kontaktuję z tym szczęśliwym uczuciem.
To prawda. Pierwszy raz to poczuliśmy chyba dzisiaj, co?
No, to prawda.
No. Tu Harry Potter trwa.
Ma długie włosy, dobra.
Pogoda przy pitonach była wyjątkowo łaskawa. Chyba pitony czuły, że potrzebujemy spokojnego snu. Już od pierwszych dni poczuliśmy się, jakby tych dwóch lat nie było. Po prostu poczuliśmy się jak w domu. Nie tylko na Poli, ale w całym otoczeniu pitonów i Zatoki Soufrière.
Słuchajcie, będąc na Saint Lucia w Zatoce Soufrière, koniecznie trzeba odwiedzić za, y, jaskinię nietoperzy, czyli Bat Cave, i zaraz wam pokażemy, co się kryje w małej szczelinie. Chociaż w sumie nie jest taka mała. To co, kochanie? <laughs>
A, do ataku!
Najlepiej podpłynąć tutaj motorówką. O, już słychać syczenie.
Słychać nietoperze.
Słychać nietoperze. Za chwilę będzie je widać. Jest tu dosyć płytko. Widać dno.
Posłuchajmy nietoperze chwilę. Nawet nie widać, zobacz. Ale wali nieźle, nie?
No.
Wow.
Mamy
Pierwszy raz widzę to tak bliska. Szok. Ciekawe, czy na górze mieszka Batman.
Myszka Batman. Dobra, spadamy, bo tutaj ciężkie warunki, zobaczcie. Żeby nagrać wideo, odpychamy się od skały. Okej, słuchajcie, no niestety rafy koralowe na Karaibach z roku na rok niestety wyglądają coraz gorzej, ale na szczęście są miejsca, w których trwa proces ich, od, jak to mówi, rewitalizacji, czyli jest sadzenie rafy.
Rewitalizacja.
Jak to się dzieje? Już kiedyś był odcinek o tym, jak na Petit Saint Vincent dołączyliśmy do grupy specjalnych biologów marynistycznych, którzy sadzili rafę i pokazali nam, jak to się robi krok po kroku. A właśnie dzisiaj nurkując zobaczyłam, że tutaj pod pitonami na Saint Lucia też są dwa specjalne stoły, na których już się sadzi rafa.
A nie wiem, czy pamiętasz jeden, nie wiem, czy pamiętasz, jeden z tych biologów jest właśnie tu z Saint Lucia, ze wsi obok.
Zaraz Wam pokażę. Tak, to prawda. Jesteśmy już po zachodzie słońca, ale dzieciakom to nie przeszkadza. Jesteśmy na Saint Lucia, na Sugar Beach. Zobaczcie, dzieciaki się kąpią. Tutaj widzimy duży piton. Gdzieś tam Poli. Zaraz spróbujemy ją znaleźć. Jest Poli. Poli. Czyli od strony północnej mamy już dużego, e, przepraszam, małego pitona, który jest... Z tej strony wygląda trochę inaczej, ale jest równie piękny. I tak dzisiaj. A jeszcze taki piękny trzymasztowy stoi.
Machaj łapkami!
O.
Zobacz, pawęż jest dwa razy wielkości człowieka. No ja to widzę, widzę stąd.
Masakra.
Pawęż jest dwa razy wysokości człowieka.
To było rozkładane.
Pawęż, pawęż sama ma cztery metry wysokości.
Widzicie? O.
Czyli burta ma około pięć metrów, cztery pięć metrów.
My podziwiamy Was z oddali. Nabieramy dystansu życiowego do naszej rodziny, która wspaniale wygląda w kadrze. Prawda? Zobacz, pięknie, popatrz.
Tak lubimy oglądać najbardziej.
O, jak ładnie.
<laughs>
Kolejny dzień zaczął się bardzo niewinnie. W zatoce było bardzo spokojnie. Nie było wiatru, świeciło słońce i doszliśmy do wniosku, że to jest idealny moment, aby wystartować naszego drona i sfilmować Wam nie tylko naszą Poli, ale piękne pitony. Okazało się, że Bartek był tak zajęty pilotowaniem, że nie zauważył, że na naszej wysokości są już drzewa i dron poleciał prosto w krzaki.
Mieliśmy tylko piętnaście minut, aby go znaleźć, bo tyle wskazywał poziom baterii i G P S, po którym próbowaliśmy go znaleźć w całych tych krzakach.
A tu nie było.
Bartek uratował drona.
Żeby nie było, że się nie poświęcam dla naszych widzów. Nago w deszczu, wielcy jacyś. Na kabel jakiś trafiłem. Aż się złożył biedak.
I tu jest dron.
Taram!
W środku dziczy.
O! Dżungla oddała nam drona.
Płyniemy w kierunku Martyniki. Chwilowo żegnamy pitony, ale wkrótce tu wrócimy.
Bo myślałem, że już tu jesteś. Mówię, jakim cudem to zrobiłaś? Mówię, miałem schizofrenię przez chwilę, bo myślałem, że tu już jesteś. Mówię, ja pierdzielę, jak...
A na miejscu czekają już na nas nasi znajomi, czyli inne rodziny, które również mieszkają na jachcie. Dziś okazuje się, że dobrze mieć sąsiada obok.
<laughs> Na maksa? Nie. To się nazywa sąsiedzka pomoc. Uczymy się robić dzisiaj sushi.
Na zmianę. I nakładamy trochę ryżu na, na listek. Dobra. Ile? Zobaczymy ręce. Tak, ile ci się, ile ci się da.
Takie trochę, ja nie zdążę.
I teraz
Zrobić mam tłuste ręce.
to była taka, taka w miarę równa, mniej lub bardziej.
Mhm.
Trzeba, trzeba dużo się moczyć.
Dobra. I teraz tak, można włożyć sobie kawałek snapera, można kawałek tuńczyka.
Ulubione dodatki.
Trzeba zacząć zwijać i do tego służy ta, ta mata od spodu, tak żeby to się wszystko w miarę trzymało.
Dobra. I co? I teraz ładujemy coś tam.
Teraz udajemy Azjatów. Ktoś coś powiedzieć po japońsku?
Wiem, kochanie, wiem. Ty, chyba zacznę robić sushi.
Po japońsku.
Tak słowo honoru chyba zacznę robić sushi.
Konnichiwa.
Daj dziobu, daj dzioba, daj dzioba.
Daj dzioba. Daj dzioba.
Mamy
Sushi dla nas dzisiaj. Uhu, jest. To tak dla y, wiadomości, jakby ktoś myślał, że na jachcie się nam nudzi. Tutaj u sąsiadów, którzy też mieszkają na jachcie.
Asia, a tego ryżu.
Na zakupy dzisiaj to jest dopiero miejscówka.
Hello.
Bonjour.
To co, wjeżdżamy od razu?
Sią!
Sią. Musielibyśmy, jakbyśmy się tak rozpędzili,
Dobrze rozkręcili.
to by było. My dzisiaj na zakupach, na Martynice. Załatwiamy różne sprawy, przede wszystkim techniczne, jak to my. Remontów końca nie widać.
Chłopaki co mówią? Abordaż?
Abordaż. Uuu, jaki tutaj dźwig prawie.
To jest do żagli.
To jest do żagli? A, bo to jest...
Tak, tam jest żaglownia.
A, jest, faktycznie widać, tam jest żaglownia, widać żagle. Czyli to jest taki wyciąg, wyciąg żaglowy.
Bardzo, bardzo cwanie mają to zorganizowane.
Ups! Chłopaki!
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos seus filhos a crescer.